Jeszcze na dzień wczorajszy mieliśmy 100 łóżek covidowych i 141 łóżek niecovidowych, natomiast w związku z tym, że liczba pacjentów nam lawinowo rośnie, to decyzją wojewody od dnia dzisiejszego mamy 130 łóżek covidowych, natomiast od poniedziałku będzie ich 200. Z czym to się wiąże? Z tym, że praktycznie większość szpitala staje się szpitalem covidowym, natomiast w części tej potocznie nazywanej czystą będziemy mieli oddział ginekologii, położnictwa i noworodków. Oczywiście w sytuacjach krytycznych, mówię tutaj o życiu pacjentki, porodowych na przykład, będziemy również przyjmować na oddział ginekologiczno-położniczy pacjentki zakażone COVID-em.
Na chwilę obecną ile mamy pacjentów z COVID-em?
W dniu dzisiejszym mamy 98, dlatego też od dnia dzisiejszego podnieśliśmy liczbę, znaczy decyzją wojewody podnieśliśmy liczbę łóżek na 130, no ale spodziewam się kolejnych, więc od poniedziałku będzie 200.
Jak długo to może potrwać?
Nikt tego nie wie. No, zgodnie z statystykami, jakie można obserwować, no to jeszcze tydzień, dwa może potrwać. Jak do świąt przeczekamy w tym wzmożonym epidemii powiedzmy, tak po świętach powinno to się wypłaszczać. Ale nikt tego nie jest w stanie chyba przewidzieć.
Też się mówi o tym, że coraz młodsze osoby są pacjentami. Czy u nas w szpitalu również zdarzają się, że są to osoby do 50 roku życia?
To prawda, jakby ta krzywa wieku jest coraz niższa. Wynika to głównie z tego, że dużo pacjentów w wieku starszym zostało zaszczepionych, więc nie trafiają tak w dużych ilościach jak poprzednio. Zdarzają się pacjenci młodsi. Natomiast oczywiście oprócz tam jakiegoś jednego, dwóch wyjątków nie ma dramatu, bo średnia wieku pacjentów z 64 na 61 lat nam spadła, także jeszcze nie jest tak, że nastolatkowie czy młodsi trafiają. Ale oczywiście znam przypadki niekoniecznie z Kutna, że trafiał i 19-latek, tak. Także szczepmy się i uważajmy, trzymajmy dystans, bo to jest bardzo ważne.